Jak podobało Ci się X-Games? Powiedz nam kilka słów o tej imprezie.
No, na pewno impreza jest rozmiarów dużo większych niż <clears throat> wszystkie inne imprezy motocyklowe, czy w ogóle sportów ekstremalnych na świecie, także no, jest na co popatrzeć. Nie miałem akurat okazji oglądać za wielu innych konkurencji, bo byłem zajęty swoim występem, ale widziałem dużo w telewizji i naprawdę to, co tam się na miejscu dzieje, ilość ludzi i organizacja imprezy budzi, robi wrażenie.
A jak podobała Ci się trasa?
Trasa była super, muszę powiedzieć, naprawdę, bo zbudowali trasę praktycznie na trasie supercrossu, prawda, na torze supercrossowym z dnia wcześniej. Tam podokładali nasze przeszkody typowe endurocrossu, prawda, czyli belki i tak dalej, ale tor był ogólnie dosyć szybki, było parę fajnych miejsc, gdzie można było coś fajnego zrobić. Najtrudniejszym miejscem na torze na pewno były belki z takimi kamieniami, które na początku na treningach nie sprawiały żadnego problemu, nawet można było je skakać, a później jak został wypełniony basen wodą, to nawieźli zawodnicy dużo wody i był tam kłopot z tym, ale tor moim zdaniem był trafiony w dziesiątkę, jeśli chodzi o tą imprezę.
A czyj oddech najbardziej czułeś na plecach?
Wszyscy byli bardzo szybcy, no nie da się tak powiedzieć, że dokładnie jednej osoby, ale ciężko powiedzieć. No ja ogólnie zrobiłem sobie trochę pod górę najpierw, prawda, na kwalifikacjach, gdzie mnie najechał z tyłu zawodnik i musiałem startować z tyłu, później trochę pojechałem chaotycznie, wróciłem się jeszcze dwa razy i dopiero od tego momentu zacząłem jakoś normalnie jechać, także ciśnienie było spore, ale głównie oddech to naprawdę swój. No, chodzi o to, żeby się ścigać, żeby dostać dobry, żeby dobrze wystartować i później wpaść w swój rytm i cisnąć do końca. Mnie się to udało. Ze startu z połowy stawki wygrałem zawody, czyli no, byłem na pewno najszybszym gościem na torze.
Niewątpliwie. Jakie masz jeszcze plany na ten sezon, na ten rok?
Na pewno dalsze starty w endurocrossie, bo runda na X Games to była nie dość, że medalowa impreza X Games, to jeszcze pierwsza runda endurocrossu, AMA endurocrossu, pierwsza z 8. Teraz kolejna runda jest w przyszłą sobotę w Everett w stanie Waszyngton, czyli tam już wracam do Stanów zaraz, żeby się ścigać w kolejnej rundzie. Muszę dokończyć Mistrzostwa Hiszpanii, muszę dokończyć dwie ostatnie rundy Mistrzostw Świata. Później przechodzimy prosto do Mistrzostw Świata w hali, także no jest sporo tego przede mną. Na pewno najważniejsza impreza endurocrossowa w roku jest za mną, którą wygrałem, także spory ciężar z moich barków zszedł. Teraz będę starał się ten tytuł, prawda, odnowić, ale tak jak mówię, trochę już z mniejszym ciśnieniem.
Powiedz nam, jak na co dzień pracujesz nad swoją kondycją.
O, to jest ciężkie pytanie, tego jest sporo, nie da się tego wymienić, prawda, w jedną minutę wszystkiego, ale ściganie się motorem to moja praca, ja po prostu wykonuję, znam swój organizm, wiele lat trenuję, wiem jak wszystko działa, także tych różnych treningów, które wykonuję codziennie jest dużo. No i oczywiście jazda motocyklem, prawda, jazda motocyklem plus wszystkie treningi, które pomagają, żeby jechać jeszcze szybciej.
A kiedy zobaczymy replikę twojego KTM-a w sprzedaży?
No, zobaczymy, pewnie Nie wiem, trzeba zapytać się w KTM-ie.
A teraz kilka pytań o tutaj imprezę, na której jesteśmy. Jak ci się podoba tor, który tutaj zbudowali zawodnikom? Co o nim sądzisz?
No tutaj chłopaki pokazali się trochę z dobrej strony, czyli zabudowali tor. Tor jest trudny technicznie moim zdaniem, jest parę skoków, który jest blisko koło siebie, przy jakimś pomyłce przy lądowaniu kilka metrów będzie ciężko skoczyć kolejny skok. Na pewno będzie wymagający technicznie i no i dodatkowo, prawda, to, że padało wczoraj, także będzie trochę ślisko, ale widzę, że sobie poradzili tutaj z wodą. Tor jest techniczny, skoki są wielkie, no, freestyle motocross na najwyższym poziomie, także będzie się na pewno działo, będzie można było, można zobaczyć jakieś poważne, poważne loty.
A jak sądzisz, kto wygra?
Ciężko powiedzieć, no myślę, że Nate Adams ostatnio pokazuje, prawda, dość dobry poziom, ale no to jest motocross, to jest freestyle, prawda, to wszystko się może, zresztą w każdej dyscyplinie sportu, może być faworyt, który wygrał 10 rund z rzędu, a na kolejnej może być ostatni, nigdy nie wiadomo, no zobaczymy, powiem wam za 5 godzin.
Okej, a twój ulubiony zawodnik FMX?
Nie potrafię wskazać jednego, lubię, znam się z większością chłopaków i prawda, jesteśmy w jednym jakby, w jednym garnku, także znamy się i kibicuję tak samo każdemu i mam nadzieję, że wszyscy będą mieli dobre przejazdy, nie będzie żadnych jakichś niepowodzeń, no i życzę im, żeby się dobrze bawili.
A trik, który najbardziej lubisz oglądać, który chciałbyś dzisiaj zobaczyć, jaki to jest?
Ja ogólnie jestem fanem whipów, także jak jakiś kogoś fajnego whipa, to na pewno bym oglądał.
Okej, dzięki wielkie. Życzymy samych sukcesów i do zobaczenia następnym razem.